Halo, halo, cześć. Podobno ktoś czekał na nowe filmy z moim skromnym udziałem, więc postanowiłam coś nagrać. Tak, tak, tak. Mimo że jestem po pracy, nie wyglądam najpiękniej, nie czuję się zbyt dobrze, bo się nie wysypiam ostatnio bardzo. No to cóż, hmm. Ze zmian. Zapuszczam boka. Dobra, mało ciekawe. <laughs> A z innych kwestii, hmm, myślę pozytywnie. To jest taka zmiana. No jeśli chodzi o moją osobę, to nikt nie kojarzy mnie raczej jako osoba, która myśli pozytywnie. Wręcz przeciwnie, że wszystko jest na nie i w ogóle beznadziejne, do niczego, nic mi się nie uda, nie dam rady. A tutaj taka zmiana. I jak to się stało? Sama nie wiem. Może to dzięki audiobookowi o potędze pewności siebie. Um, hmm, przesłuchałam go w połowie, <laughs> ale w momencie, kiedy go słuchałam ze zrozumieniem, troszkę zmieniłam sposób swojego myślenia i samo się zadziało. Przyszła wiosna i chyba się zakochałam. <laughs> Jest pięknie. Ludzie nie poznają mnie na ulicy. Hmm. Chociaż wielokrotnie tłuczono mi do głowy. Justyna, myśl pozytywnie. Dlaczego tak łatwo ci przychodzi negatywne myślenie, a pozytywne nie? Nie wiem. Nie wiem, od czego to zależy. Hmm, chyba każdy nosi to w sobie i musi nadejść ten dzień, w którym dojrzeje, że po prostu takie myślenie ciągle źle, beznadziejnie, no do niczego nie prowadzi. Po prostu powiedziałabym nawet, że zatruwa rzeczywistość, zatruwa no własną duszę. A po co? Po co? Jesteśmy szczęśliwi, jest wiosna, możemy chodzić, jeździć, biegać na rowerze, oddychać, spotykać się w parkach, na ławkach, na kawach, wszędzie. To jest cudowne, więc dlatego warto cieszyć się życiem, ponieważ jest jedno, każda chwila przemija bezpowrotnie. Nie zdajemy sobie z tego sprawy na co dzień. A powinniśmy doceniać to, co mamy. Stan zakochania to taki stan, w którym wydzielają się endorfiny, ale bieganie jest nadal potrzebne, więc nadal biegam. Eee, tak, nadal oddaję krew. Dzięki diecie. Dzięki diecie również yy, wrócił mi normalny cykl miesięczny, co jest sukcesem, ogromnym sukcesem, ponieważ cykle sześćdziesięciotrzydniowe, które miałam wcześniej, już odeszły w zapomnienie. Na szczęście teraz suplementacja jodem, no i trzymanie się zasad bardzo mi pomaga. Cóż się zmieniło? No niestety troszkę naprodukowałam mięśnia, co dla mnie nie jest dobre, bo ja bym jednak chciała tego mięśnia już mieć trochę mniej, bo już tabelka się kończy, jak mi powiedziano ostatnio. <laughs> Więc to chyba nie jest dobrze. No i co? Nie jem słodyczy w ogóle, żadnych grzechów, nic takiego to już będzie od U, od połowy lutego. Czy ciągnie mnie? Nie, absolutnie. Od dwóch tygodni nie jem też orzechów i nie jem owoców, ponieważ zostały wycofane z tej racji, że mój organizm po bieganiu świetnie sobie przyswajał te posiłki moje potreningowe. Um, no i wszystko poszło właśnie w mięsień. Więc teraz to są jajka z warzywami, z tłuszczem. Obiad się śmieją, że jem kiełbasy z pieca w pracy, trudno. Lubię, testuję, <laughs> smakuję. A na kolację warzywa. Nie umiem się pozbyć strączków, nie wiem jak to zrobić, żeby nie jeść marchewki z groszkiem, ciecierzycy. Ale myślę, że przy takiej diecie, jaka teraz jest, no dość restrykcyjna, jakby nie patrzeć dla innych ludzi, no to te strączki muszą zostać. Wczoraj zada- zadano mi pytanie, czy, czy nie ciągnie mnie do czegoś, czegoś mi nie brakuje. No jakoś nie, no kurczę, nie wiem, czy to jest związane z tą wiosną i z tym staniem zakochania, ale nawet o tym nie myślę. Już wpadłam w taki rytm i cykl tego sposobu odżywiania, że nie chcę go zmieniać. Jest mi z nim bardzo dobrze. Tak. No i nadal się go trzymam. Cóż jeszcze mogę powiedzieć? Jest dobrze, warto się słuchać rad. Jajka można robić na miliard sposobów. Teraz moim odkryciem jest po prostu śniadanie, że boczuś się podsmaża. Do tego daję sobie pieczareczki, na to sobie daję jarmuż, który przykrywam na około dwie minutki, potem na to wbijam jajka, jajka się tylko delikatnie ścinają. Do tego pomidorek, można jeszcze awokado, troszkę musztardy, można też bez. No fenomenalne, fenomenalne, powiem tak. A jajka im bardziej płynne, tym dla nas lepsze. No to co? Wiosna, miłość i tak dalej. I rower.